Nie cierpię biegać. Ale muszę zacząć biegać. Dla własnego dobra. Potrzebne mi cardio. To będzie film o tym, jak zacząć biegać, w którym sam zaczynam biegać. Moim celem było przebiec 10 km na raz, co było błędem. Po co biegać? Po co w ogóle ćwiczyć? Wszyscy dobrze wiemy. Kiedyś usłyszałem taki tekst, który niestety brzmi dobrze tylko po angielsku.
Exercise for health, vanity, and sanity.
Czyli ćwiczmy dla zdrowia, z próżności, żeby dobrze wyglądać i żeby zachować równowagę umysłową. Wszyscy dobrze to wiemy, dlaczego warto ćwiczyć. Czemu więc tak ciężko jest to zacząć? Słuchajcie, bieganie samo w sobie nie jest problemem. Jakby bieganie to jest tylko krok wyżej od chodzenia, tak? Możemy sobie iść chodnikiem i pyk, już biegniemy. Samo w sobie bieganie nie jest problemem. Problemem jest to, co my sobie robimy w głowie przed bieganiem. Ja na potrzebę tego filmu nazwę to umysłowe szarady. Jest ich 5, przynajmniej w moim przypadku, i piąta jest najważniejsza, ale przejdziemy sobie też przez te pierwsze 4 szybko, bo również mają znaczenie. Umysłowe szarady, czyli gierki, jakie w myślach rozgrywamy, które odciągają nas od rozpoczęcia biegania. Szarada pierwsza. Często mam tak, że zanim coś zacznę, to rozkminiam to na milion sposobów. Czytam artykuły, oglądam filmiki, ale dobrze wiem, że robię to tylko po to, żeby odciągnąć prawdziwe działanie w czasie. Jeśli nie mamy serio jakichś zdrowotnych przeciwwskazań do biegania, to przestańmy rozkminiać. Ty na przykład możesz obejrzeć ten film i już nie szukać dalej, tylko spróbować pobiec. Jeśli w tym moim filmie coś ci nie będzie pasować albo gdzieś się mylę, to potem to skorygujesz. Ale już z pozycji osoby, która zaczęła biegać. Żeby się trochę uwiarygodnić, mam już tutaj na swoim kanale film o wstrzymaniu oddechu na 4 minuty, o tym jak zrobiłem muscle upa, więc przynajmniej wiesz, że moje sposoby doprowadzają mnie samego do celu.
Szarada druga. Postanowiłem, że nie będę przejmował się butami, bo można zwariować z ilości dostępnych opcji. Wziąłem swoje stare, siedmioletnie, dziurawe trampki i jazda. Jak byłem w Nepalu, to dzieciaki grały w piłę na boso. Jakoś damy radę. Szarada trzecia. Skuteczną wymówką była dla mnie zawsze pogoda. Ale tym sposobem, mieszkając w Polsce, można pół roku wymigiwać się z biegania. Teraz zacząłem biegać jesienią, bez wymówek. Odpuszczam tylko w trzech wypadkach. Jak leje deszcz, jak jest zamieć śnieżna, albo kiedy jest sztorm. W innych wypadkach pogoda nie jest wymówką. Szarada czwarta. Ci, co już biegają, będą ci mówić, żebyś zainstalował sobie aplikację. Mierzył swoje kilometry i tempo. Ale zapominają oni, że my jeszcze nie cierpimy biegać, a naszym problemem jest wyjść z domu. Takie aplikacje to tylko kolejna komplikacja na drodze. Przyjdzie na nie czas, ale później. I najważniejsza szarada piąta. Zaczynając biegać, nie możemy podejść do tego zbyt ambicjonalnie. Nie tędy droga do tworzenia nowych nawyków. Musimy pozwolić sobie być beznadziejni. Zostańmy tu chwilę dłużej, bo to kluczowa sprawa, wymaga wyjaśnienia. Oczywistym powinno dla nas być, że im trudniejsze przedsięwzięcie, tym wymaga od nas więcej motywacji. Im mamy większe ambicje, tym ciężej zacząć. A im mniejsze, tym łatwiej nam się za to zabrać. Jest jeszcze obszar na wykresie, gdzie podejmujemy się tak trudnych rzeczy, że nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, ile nas to będzie kosztować. Wtedy często mówimy, gdybym wiedział, to bym nie zaczął. Ale to już skrajne przypadki, wróćmy do naszego. Ja już wcześniej chciałem robić ten film i zacząć biegać, ale popełniłem błąd ambicyjny. I umówiłem się z kumplem na 10-kilometrowy bieg niepodległości.
Siema, siema.
Siema Ogór. Słuchaj, pamiętasz jak wczoraj mówiłeś, żeby zacząć biegać i potem wziąć udział w jakimś biegu?
No.
No i stwierdziłem, że jednak wchodzę w to.
Tak?
Co było błędem. Wymagało ode mnie za dużo motywacji. Poddałem się, zanim zacząłem. Na start musimy pozwolić sobie być beznadziejnym, bez ambicji. Iść po najniższej linii oporu. Na naszym wykresie okupować najniższe obszary.
Dobra, tak serio, słuchajcie, jeśli chcemy wprowadzić bieganie do swojego życia na dłużej, bo jakby to jest mój cel, ja nie chcę raz przebiec jakiegoś biegu i potem już nie biegać nigdy, tak? Chciałbym nazywać się biegaczem, czyli biegać przez długie lata, tak żeby rzeczywiście czuć te benefity biegania zdrowotne, mentalne, żeby to była część mojego życia, no to musimy podejść do tego w taki sposób delikatny. Jakby największym problemem jest to, żeby utrzymać tą motywację długoterminową. Dlatego pozwólmy sobie robić bardzo małe, takie wręcz beznadziejne postępy, ale zawsze kroczek po kroczku iść do przodu, żeby to się stało częścią naszego życia, jakąś taką rutyną, żeby to się stało dla nas neutralne, normalne, a może nawet, jak mówią biegacze, tacy co dużo biegają, może to się stanie dla nas przyjemne. <laughs> Na razie nie cierpię, ale wierzę w to, że da się polubić biegać, że to może być przyjemne. Dobra, i teraz konkretnie. Jak zacząć biegać, zbierając to wszystko do kupy? Mamy dwa czynniki, które musimy wziąć pod uwagę i w których musimy pozwolić sobie być beznadziejni. Dystans i częstotliwość. Jeśli chodzi o dystans, to na start weźmy taki, który jest wręcz żenująco krótki, taki, który wiemy, że absolutnie na 100% przebiegniemy bez problemu. Jeśli nigdy nie biegałeś, nie biegałaś, to polecam na przykład najbliższy kwartał międzyuliczny, czyli po prostu skręcasz w prawo w każdą uliczkę napotkaną. Albo jeśli nie mieszkasz w mieście, to 2-3 minuty biegu, nawet bez mierzenia dystansu. Pamiętajcie, na razie pozwalamy sobie być beznadziejni. Chcemy tylko przełamać w ogóle się do wychodzenia z domu regularnego. Element biegania jest drugorzędny, ma być absolutnie łatwy, wręcz za łatwy. Żadnych ambicji nie miejcie. Jeśli już jesteście w miarę sportowi, macie jako taką kondycję, to sami sobie będziecie pewnie taki dystans potrafili dobrać, taki 100-procentowy. Dobra, druga sprawa, częstotliwość. Tutaj też pomyślcie sobie na przestrzeni na przykład 3 lat, długoterminowej generalnie. Ile razy w tygodniu jesteście realnie w stanie biegać, biorąc pod uwagę, nie wiem, pracę, dzieci. Ile razy w tygodniu brzmi dla Was nieprzerażająco, łatwo wręcz, tak że będziecie w stanie to utrzymać przez dłuższy okres. Ja na przykład stwierdziłem, że raz w tygodniu jestem w stanie bez problemu 100% wcisnąć bieganie w piątki. Ustaliłem sobie, że biegam. I znów podejdźcie do tego tak, że zrobicie to na stówkę, bez żadnych większych ambicji. Dobra, i teraz cała zabawa polega na tym, żeby być dumnym z tych naszych biegów. Jakby krótkie, jakby beznadziejne nie były, chcemy być dumni z naszej konsekwencji, bo ona tutaj jest problemem, a nie bieganie samo w sobie.
I w momencie, w którym wejdzie nam jakaś ambicja, zaczniemy więcej od siebie wymagać, wtedy tracimy tą perspektywę, że bieganie może być łatwe, a nawet przyjemne. Więc pamiętajcie, duma z samego siebie. Jesteśmy beznadziejnymi biegaczami, ale przynajmniej jesteśmy biegaczami. A reszta przyjdzie z czasem, obiecuję. Słuchajcie, moi drodzy Państwo, minęło kilka tygodni, od kiedy rozpocząłem bieganie i ten film. I naprawdę stosunkowo łatwo wychodziło mi się na te biegi, jak sobie człowiek pozwolił, żeby były takie niewymagające. Zabieram Was teraz na jeden z moich biegów i powiemy sobie, jak będzie wyglądać kolejny etap naszego biegania. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to w pewnym momencie te wasze krótkie, rzadkie biegi zaczną być dla was przyjemnie za łatwe. W sensie zaczniecie sobie myśleć, a już wyszedłem z domu, to mam ochotę pobiec jeszcze troszkę dalej dziś. Albo na przykład częściej zaczniecie wychodzić, bo założyliście, że jednak całkiem łatwo wam to już przychodzi. Bo wiecie, nawet wychodząc na takie krótkie biegi, wasz organizm będzie je coraz lepiej znosił, plus po bieganiu endorfiny pozytywnie nas nastrajają. I właśnie tak ma wyglądać postęp w tym naszym procesie. Ma wynikać z naszej chęci przesunięcia granicy, a nie z jakiegoś ambicjonalnie postawionego celu, który może wyssać zadowolenie. A my staramy się to polubić i polubić wersję siebie, która regularnie biega. Być z siebie dumnym. Jak już po jakimś czasie, miesiącu czy dwóch przebijemy się przez tą początkową niechęć i zaczniemy biegać troszeczkę dłużej, to możemy starać się coraz bardziej umilać sobie te nasze biegi. Musimy przejść z niecierpienia biegania do przynajmniej neutralnej aprobaty. Dla mnie na przykład bieganie to stał się czas na słuchanie podcastów, co od razu dodało kolejną wartość do biegania. Niektórym dobrze wejdzie pewnie muzyka, dla niektórych może będzie to czas podobny do medytacji. W każdym razie spróbujcie zrobić sobie z biegania rytuał. Macie ten czas tylko dla siebie i nikt wam nie będzie przeszkadzał, bo wszyscy szanują was, że biegacie. Okej, zasubskrybuj, jeśli nie chcesz przegapić moich kolejnych filmów. Mam nadzieję, że ten film rzeczywiście pomógł ci jakoś inaczej spojrzeć na problem rozpoczęcia biegania. Może w przyszłości zrobię film o tym, jak już być dobrym biegaczem, ale na razie to jeszcze długa droga przede mną. Jeśli naprawdę cenisz moją twórczość, to zapraszam do zostania moim patronem. Mam tam dla Was własnoręcznie robione broszury z moimi esejami, robię wystąpienia live, na których mówię o kulisach produkcji moich filmów, mam listę lektur moich ulubionych i wesprzesz mnie w tworzeniu kolejnych filmów. Serdecznie Cię zapraszam. Link w opisie.